Jezus powiedział do faryzeuszów: Żył pewien człowiek bogaty, który ubierał się w purpurę i bisior i dzień w dzień ucztował wystawnie. U bramy jego pałacu leżał żebrak pokryty wrzodami imieniem Łazarz. Pragnął on nasycić się odpadkami ze stołu bogacza, a także psy przychodziły i lizały jego wrzody. Umarł żebrak i aniołowie zanieśli go na łono Abrahama. Umarł także bogacz i został pogrzebany. Gdy cierpiał męki w otchłani, podniósł oczy, ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie i zawołał: Ojcze Abrahamie, ulituj się nade mną i przyślij Łazarza, aby koniec swego palca umoczył w wodzie i ochłodził mój język, bo strasznie cierpię w tym płomieniu. Lecz Abraham odrzekł: Wspomnij, synu, że za życia otrzymałeś swoje dobra, a Łazarz w podobny sposób niedolę. Teraz on tu doznaje pociechy, a ty męki cierpisz. A ponadto między nami a wami zionie ogromna przepaść, tak że nikt choćby chciał stąd do was przejść nie może, ani stamtąd nie przedostają się do nas. Tamten rzekł: Proszę cię więc, ojcze, poślij go do domu mojego ojca. Mam bowiem pięciu braci. Niech ich ostrzeże, żeby i oni nie przyszli na to miejsce męki. Lecz Abraham odparł: Mają Mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. Nie, ojcze Abrahamie, odrzekł tamten, lecz gdyby ktoś z umarłych poszedł do nich, to się nawrócą. Odpowiedział mu: Jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby ktoś z umarłych powstał, nie uwierzą. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ten czwartkowy poranek przychodzi nam rozstrzygnąć pewien dylemat: być błogosławionym czy przeklętym. Jeremiasz bardzo jasno stawia sprawę. I patrząc na to pierwsze czytanie, rodzi mi się przed oczami taki obraz z pogrzebów. Myślę, że wszyscy też taki znamy. Często, kiedy przychodzi moment opuszczenia do grobu trumny czy urny człowieka, najbliższa rodzina niekiedy zachowuje się tak, jakby po tym pogrzebie świat miał się całkiem skończyć. Jakby nie było już nic. Jakby to, co się teraz dzieje, zamykało absolutnie i na zawsze historię naszego życia. I myślę sobie wtedy, gdzie jest nasza wiara? Całkiem niedawno sam doświadczyłem nagłej śmierci ukochanej osoby, przedwczesnej, przed nawet siedemdziesiątym rokiem życia. I miałem takie momenty, kiedy włosy chciałem rwać z głowy, bo mi się w głowie nie mieściło, że coś takiego mogło się stać. Że można rano, tak jak my dzisiaj, być na Eucharystii, a wieczorem leżeć w chłodni. I bardzo mnie to bolało i boli do dzisiaj. Ale patrzę na proroka Jeremiasza, patrzę na jego zapewnienie, to starotestamentalne, że przecież każdy, kto pokłada swoją nadzieję w Bogu, nie może rwać włosów z głowy dlatego, że coś dramatycznego dzieje się w naszym życiu. Bo albo ta nasza wiara jest wypaczona, albo w ogóle jej w nas nie ma.
I patrząc dalej na dzisiejszą Ewangelię z kolei, gdzie też zastosowana jest podwójna gradacja, patrzymy na dwóch bohaterów. Na bogacza i poszarpanego Łazarza. I wracając do pytania postawionego na początku, czy można być bogatym i się zbawić? Jasne, że tak. Boże miłosierdzie przecież nie ma granic. Trzeba tylko chcieć i pachnieć chrześcijaństwem. A to, co robi bogacz z chrześcijaństwem, w ogóle nie ma nic wspólnego. Trzeba umieć uszczknąć trochę z tego, co moje, by dać temu, komu, komu tego brakuje. A bogacza na to nie stać. Zresztą jest czymś jasnym, że nasze życie tutaj na ziemi polega na zdobywaniu nagrody, którą będzie życie wieczne. A życia wiecznego nikt nie otrzyma za darmo. Trzeba swoim chrześcijaństwem i iść, idąc drogą miłości zapracować sobie na niebo. Tak na co dzień, po prostu. A bogacza na to nie stać. I znowuż przypomina mi się obraz, który też wszyscy znamy w tych ostatnich dniach, kiedy ubolewamy nad tym, co się dzieje na Ukrainie. Od trzech tygodni widać taki solidarnościowy zryw. I na świecie, i w Polsce przede wszystkim. I myślę sobie, czy za miesiąc, za dwa, kiedy ta wojna się jeszcze nie skończy, prawdopodobnie. Czy wciąż wszystkich będzie stać na to, by dzielić się tym, co mamy? Ale nie to koli w oczy. Ale czasem patrząc wieczorem w telewizor, do internetu sięgając, widzimy, jak ten czy tamten celebryta robi sobie zdjęcia, bo z swoich ośmiu pokojów w domu oddał jeden dla matki z dzieckiem. Czy to coś wielkiego, by podzielić się swoim chrześcijańskim sercem? Przecież Jezus skądinąd mówi w Ewangelii, niech nie wie twoja lewa ręka, co czyni prawa. Czy chrześcijaństwo polega na tym, by przed sobą trąbić, że zrobiłem coś dobrego? No nie. Jezus w Ewangelii mówi wyraźnie, niech tacy nie oczekują nagrody w niebie. My swoją cichą, pokorną pracą i cichym chrześcijańskim sercem mamy pracować na niebo. I nie po to, by być okrzykiwanym przez media jako ktoś solidarnościowy, ktoś wielki, ktoś, kto pomaga. Ciekawe, czy za miesiąc tak będą też trąbili, że znowu kolejny pokój oddali w domu. To nie o to chodzi. Chodzi o chrześcijańskie serce, którym potrafię się podzielić z tym drugim człowiekiem, który potrzebuje. A nie o tym, by trąbić przed sobą, że ja zrobiłem to czy tamto, że jesteśmy tacy wspaniali, bo kolejny śpiwór oddaliśmy. No nie o to chodzi. Bogacz też nie potrafił się swoim chrześcijańskim sercem podzielić. I później ma pretensje, no jak to? Ten poszarbany, śmierdzący Łazarz zasłużył na to, by znaleźć się w Królestwie Boga, a ja? Ty już otrzymałeś swoją nagrodę, mówi Jezus. I znowuż wracając do pierwszego czytania i do Jeremiasza, trzeba samemu sobie odpowiedzieć, jak ja chciałbym funkcjonować w tym życiu, w tym czasie, który jeszcze mi tutaj na ziemi został. Czy chcesz być błogosławiony, czy przeklęty? Myślę, że jest to pytanie retoryczne, może nawet głupie, bo każdy z nas chciałby znaleźć się w Królestwie Boga. Cichą, pokorną pracą, cichym chrześcijańskim sercem. To jest nasza droga do biletu otrzymanego, którym jest Królestwo Niebieskie. Amen.